Siemano, witajcie mordeczki, ja jestem Kuba i w dzisiejszym filmie pokażę wam przydatne triki, które możecie wykorzystać w najnowszym sezonie w Fortnite. Ale zanim przejdziemy do dalszej części odcinka, to pamiętajcie, aby wejść do sklepu w zakładkę Wesprzyj twórcę i możecie wpisać po prostu mój kod SKIRO i potwierdzić. To mi naprawdę pomaga i z góry dziękuję. Oczywiście pamiętajcie, aby zostawić subskrypcję na tym kanale, taką właśnie subskrypcję, dzwoneczek obok i łapeczkę w górę. No i pierwszy trik to jest to, jak zebrać te dwie skrzynki naraz. Pewnie to już widzieliście, jak wtedy przebiegaliście, na pewno widzieliście, że jak się otworzy tą skrzynkę, no to tak naprawdę wszystko spada na dół. A to nie do końca tak ma być, bo chcemy, żeby te itemki jednak zostały na górze. Więc po prostu stawiamy tutaj podłogę. Stawiamy podłogę i tak naprawdę dwie skrzynki zostały zebrane i żaden itemek nie spadł na dół. Więc myślę, że trik naprawdę przydatny, a sama miejscówka znajduje się dokładnie w tym miejscu. No i drugi trik. Można powiedzieć, że w miarę oczywisty, ale może nie wszyscy o nim wiedzą. Na całej mapie mamy takie jakby rzeczki. Jak do nich skaczemy, to po prostu nie giniemy. A tak to z takiej wysokości na pewno bym zginął, więc jak się wskoczy do rzeki, tylko oczywiście nie tutaj gdzieś na brzeg, tylko na sam środek tej rzeki, no to po prostu przeżyjemy i nie utracimy ani jednego punkta HP. Jak już pewnie zauważyliście, na całej mapie mamy takie właśnie sterty siana i śmietniki, do których możemy się w łatwy sposób schować. Ale pewnie nie każdy z Was wiedział, że możemy do nich również wskoczyć z wysokości i nie dostaniemy żadnych punktów obrażeń. Tak jak widzicie, jestem bardzo wysoko, wskakuję do tej sterty siana i nic, i żyję. Można stąd wyjść. Kolejna dość ciekawa rzecz znajduje się pod molo, dosłownie pośrodku potnych piasków, a jest to zakopana skrzynka, którą po prostu możemy wykopać. A następnie ją otworzyć. I w taki właśnie sposób możemy zdobyć szybko itemki, ponieważ mało osób o tym wie, tak mi się wydaje. Więc jeżeli przylatujecie na tą miejscówkę, to pamiętajcie, że gdzieś w tej okolicy często są właśnie takie kopce z ukrytymi skrzyniami. Gdy za którymś razem wylądujecie właśnie na tej miejscówce, to pamiętajcie, że jak wejdziecie do tych ścieków, to regeneruje wam się osłona. A gdy podejdziecie tutaj, to jesteście praktycznie niewidoczni, a osłona jeszcze szybciej wam rośnie. Dodatkowo te beczki po rozwaleniu też wam dodadzą trochę osłony. A gdy wejdziecie do środka jednego z budynków i rozwalicie tą osłonę u góry, wpadniecie do zupy siorba. No i tu oczywiście nie muszę mówić, też się regeneruje osłona. O rozwalaniu ciężarówek i tych dużych metalowych baniaków już nie muszę chyba wspominać, ponieważ też się nieźle podleczycie. I to by było na tyle, mam nadzieję, że się podobało. Pamiętajcie, aby mnie zasubskrybować i użyć kodu SKIRO w sklepie. No i widzimy się w kolejnych materiałach na moim kanale. Pa pa, no i cześć.